Ech, ta nasza współczesna cywilizacja. Każdy musi mieć wszystko nowe. Coś, co jest stare, stare to znaczy ma rok albo dwa, trzeba wyrzucić. A na kolei tak nie robimy. Na kolei używamy wszystkiego tak długo, jak się da. Nawet jeżeli już się nie da tego używać w pierwotnym przeznaczeniu, to zmieniamy przeznaczenie i używamy inaczej. Stare wagony. One już nie są używane do przewozu ładunków, ale można je zaadaptować jako magazyny, szatnie. Proszę bardzo, tam wagony drewnianej konstrukcji. Ile one mają lat? Może 50, może więcej, może 70? Ten wagon to dawniej był wagon albo chłodnia, albo izotermiczny. Zobaczcie, ma szczelne drzwi, czyli miał izolację termiczną, może miał też urządzenia chłodnicze, służył do przewozu różnego rodzaju łatwo psujących rzeczy, może żywności. Dzisiaj żywności nie wozi się już koleją. Ten wagon nie jest już potrzebny w swoim pierwotnym zastosowaniu. Ale tu się może przydać. Ktoś jeszcze może z niego korzystać jako z magazynu. Życie po życiu na kolei. Stara lokomotywa spalinowa, która została przebudowana. Zabudowano nową kabinę, nową jednostkę napędową i na starym podwoziu zbudowano zupełnie nowy pojazd. Na kolei nic się nie marnuje. Wykorzystujemy, dopóki się da. Pociąg podmiejski. Taki, jak jeden z wielu. Ha, a niewykluczone, że ta konkretna jednostka ma ponad 20 lat. Nie wygląda? Bo została poddana bardzo kompleksowej modernizacji. Dawniej seria EN57, obecnie wersja EN57AL. Nowe czoła, nowe kabiny maszynistów, nowe przedziały pasażerskie z nową aranżacją, wygodne, klimatyzowane, dostosowane do obecnych potrzeb. Stary, ale nie dla pasażerów, nie dla użytkowników. Nowe drzwi wejściowe. Miejsce dla pasażerów z rowerami.
Windy dla niepełnosprawnych, toalety dostosowane dla osób, dla których poruszanie się jest utrudnione,
Line S2 train
nowa aparatura elektryczna.
to Warsaw Chopin Airport.
Z czegoś starego można zrobić coś nowego.
Platform 3.
Koszt? Tylko ułamek kosztu nowej jednostki. Wagony samowyładowcze, ale zbudowane na podwoziach platform. Dawno temu potrzeba było dużo platform, żeby zapewnić rezerwy na potrzeby transportów wojskowych. Teraz już tak dużej ilości platform nie potrzeba. Co zrobić z nadwyżką platform? Przebudowano je albo na wagony samowyładowcze, albo na wagony z przesuwnymi ścianami bocznymi. Na kolei nic się nie marnuje. Zmieniamy przeznaczenie i używamy dalej. Na kolei nie pozbywamy się czegoś, co nie jest nam już potrzebne w swojej pierwotnej formie albo w swoim pierwotnym przeznaczeniu.